Tutaj teraz można w lewo, bo jest przed pod tym.
Dlaczego w lewo?
I potem pod torami.
No lepiej tutaj prosto.
A tam na światłach więcej musi stać, a tutaj nie. Na następnych. Tutaj nie ma ruchu, a tutaj jest w lewo.
No, się zapytam. Tu zatankować będziesz czy nie? Nie.
Nie, już ja mam pełno
Pełno masz? Tam kontrola to tam się wjeździ.
No.
Już. Już jestem. Przewiozłem dwóch kierowców samochod-, samochodami. Na prze-, mogą przeglądnąć się.
Amortyzatory, układ hamulcowy. To nie jest badanie techniczne.
To to przegląd można zrobić? Czy nie? Przegląd za darmo można robić. Ogłoszone przecież było.
To jest przejazd przez ścieżkę techniczną.
To gdzie, co to się robi to?
Układ hamulcowy, amortyzatory.
No to nie, nie będzie robić? Czy nie?
It starts with I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind.
No to co ty można robić ten, ten, ten dzień otwarty? Co to, co to w ten dzień otwarty?
Proszę? Nie za pracownikami proszę, bo ja jestem tylko wam muzykę puszczać.
No ma pan mikrofon i pan, pan zapowiada się, nie tu wprowadzanie ludzi w błąd tu jest, panie.
Ale pan, ja nie... Proszę nie do...
Przegląd za darmo i co?
Przepraszam, nie do mnie, tylko proszę do pracownika, proszę mnie nie nagrywać.
No jak pan tutaj, zagłusza pan tutaj spokój ludziom i, i jeszcze pan nic nie...
Proszę porozmawiać z prezesem.
A gdzie ten, gdzie jest prezes?
Zapałą. Proszę się zapytać pracowników technicznych.
No.
Ale powiedziałeś bez sensu. To nie jest żaden przegląd techniczny, tylko...
No tak pisało. Co to jest? Co to się tu za darmo robi?
A czemu pan to tak nagrywa? Co to znaczy?
Dzień otwarty, co pani chce? Jest pan radny, pana radnego nagrywa.
Nie ma, to nie ma nic wspólnego z panem radnym.
Wybrańcy narodów bocheńskich.
To nie ma nic wspólnego. Ja jestem w pracy w tej chwili.
To nic nie ma. Pan ma, pan ma jakąś e, pozwolenie?
Tak, mamy obywatel miasta Bochni i mam, jeszcze ogłaszacie wszędzie, że dzień otwarty i przyszedłem, przyjechałem i ludzi sprowadzam, żeby...
No ale ja sobie nie życzę, żeby tam załóżmy, żeby była.
No to po co ogłaszacie, że jest dzień otwarty? Po co ogłaszacie takie cuda?
To nie ma nic w związku jedno z drugim. Niech pan nie myli.
No. No to jak nie mylę, to ludzi też wy nie mylcie. Puścili się muzyka i ten pan nic nie wie, co tam puszcza muzykę, tylko dudni ta muzyka. I robicie ludzi w błąd, wprowadzacie. Mówicie, że przegląd za darmo, a i ludzie przyjeżdżają i już kolejka stała tutaj. No.